Siemanko, z tej strony Pjoter, kurwa. Dzisiaj unboxing paki z Gmoto za kwotę 170 zł. Do ogarka wszystko. No. Tak, otwieramy. No. O, duża bardzo paka. Teraz wam pokażę, co w niej jest. Folia. Co my tu mamy? To tak, co my tu mamy? Świeca iskra do ogarka. Dalej. Tu będą chyba łożyska do główki ramy. Dalej. Guma na manetkę prawa. I jeszcze na kopniak tutaj mam. O. Tu jest odbój na wahacz. Lampa do tyłu do ogarka. Jeszcze sobie zamówiłem zapinkę do łańcucha, bo mi się zerwała. Myślę, że będzie lepsza jakaś. Dobra, i to było tyle z tego opakowania. O, tu. I co my tu mamy dalej? O ja ci. Dobra, to sobie wpuszczę. Jest. Tak, co my tu mamy? Pasta z K2 do aluchromu, żeby sobie chromy ładnie wyczyścić, by się fajnie świeciały, myślę, koła. Zastosuję może pokrywy tak do ogara. Co my mamy dalej? No zaraz pokażę. No. Już sobie odpakowałem. To tak, pierwsze jest to olej do mieszanki firmy Ipone. Jest to numer R2000 RS, półsyntetyczny. Do ogarka będzie mi się dobry. Oczywiście no, zapach truskawkowy. <laughs> Wygląda dobrze, myślę, że będzie dobrze na nim jeździć. Dobra. Następnie olej do skrzyni też z Ipona. No. Następnie, co my tu mamy? Kedrę na bak. Myślę, że będzie spoko. I linka licznika. No. To dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka, napiszcie w komentarzu wszystko, co chcecie. To cześć, yo.